pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, punktualnie o godzinie czwartej czterdzieści pięć rano, nazistowskie Niemcy zaatakowały Polskę, rozpoczynając tym samym jeden z najkrwawszych konfliktów zbrojnych w dziejach ludzkości. osiemdziesiąta rocznica tego tragicznego wydarzenia była obchodzona w całej Polsce, także w Legionowie. Miejskie uroczystości rocznicowe rozpoczęły się od mszy świętej, po której złożono kwiaty przy kwaterze wojennej na legionowskim cmentarzu.
Ta tragedia drugiej wojny światowej dotknęła właściwie każdą polską rodzinę. Poprzez ofiarę życia, zdrowia, poprzez zniszczenia, poprzez to, co wydarzyło się również później, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w czasach komunistycznych. I dlatego, jak sądzę, jesteśmy tutaj dzisiaj wszyscy razem.
I to przyznać trzeba dość licznie. Poza przedstawicielami władz państwowych, samorządowych, służb mundurowych, środowisk kombatanckich, szkół, instytucji i stowarzyszeń w uroczystościach brało też udział wielu mieszkańców miasta.
Pamiętamy o bohaterach, o bohaterach Września, o bohaterach Państwa Podziemnego, o bohaterach, którzy wyzwalali Polskę, o żołnierzach, zarówno którzy przyszli tutaj ze wschodu, jak i tych, którzy walczyli na zachodzie, o Polakach, o wielkich Polakach, którzy oddali swoje życie za ojczyznę.
We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku bohatersko oddawali je także na terenie dzisiejszego powiatu legionowskiego, o czym w trakcie swojego krótkiego wystąpienia przypomniał poseł na Sejm R P Jan Grabiec.
Tutaj także podjęliśmy pierwszą walkę. Tutaj z terenu powiatu legionowskiego, z Poniatowa startowały z polowego lotniska już pierwszego września polskie samoloty, żeby chronić Warszawę przed atakiem bombowców, żeby nie była bezbronna. Także z niedalekiej Kobyłki w powiecie wołomińskim startowały samoloty, żeby podjąć walkę. Kilka samolotów niemieckich udało się zestrzelić. Udało się wówczas jeszcze przed południem pierwszego września osiemdziesiąt lat temu zmusić eskadrę bombowców do zrzucenia bomb na polach wieliszewskich. Tych bombowców, które leciały i chciały te bomby zrzucić na mieszkańców gęsto zaludnionej Warszawy. Wielu pilotów już pierwszego września przy, przy, poświęciło życie, ośmiu pilotów na tych terenach, w tej bitwie powietrznej pomiędzy Legionowem a Radzyminem w walce o wolność ojczyzny.
W obliczu tego poświęcenia, bohaterstwa, a przede wszystkim jedności w obronie ojczyzny, wyjątkowo mocno podczas uroczystości zabrzmiały słowa proboszcza parafii Miłosierdzia Bożego księdza Ireneusza Węgrzynowicza.
Możemy coraz bardziej mieć doświadczenie schizofrenii, takiej duchowej. Jeżeli się ogląda jedną telewizję, to się widzi inną Polskę i ogląda się drugą telewizję, ogląda się inną Polskę. To mamy, przepraszam, dwie Polski, czy mamy jedną Polskę?
Podzielić nie jest problem. Naprawdę nie jest problem. Odrzucić wartości też nie jest problem. Tylko w co w zamian? W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku było takie mniemanie, że mamy sojuszników. Ale sojusznicy zostali w domu, bo nie chcieli walczyć o Gdańsk, który dla nich nic nie znaczył.
O złożenie kwiatów poproszę Fundację Organizacji Pozarządowych, fundacji, stowarzyszeń, związków oraz organizacji politycznych.
To oręż żołnierza polskiego. To także ci, którzy później podjęli walkę w A K i na tysiąca różnych innych sposobów. Choćby nauczyciele, którzy uczyli na kompletach dzieci i młodzież. Powtarzam jeszcze raz, moi drodzy, i apeluję. Oczywiście ten mój apel to nie będzie słyszany nigdzie poza tutaj tym, tym doświadczeniem tego cmentarza.
W ten sposób obchody legionowskie
Ale żyjmy w jednej ojczyźnie, w jednej, jedną Polskę czyńmy.
wybuchu.
Naszą pracą, modlitwą, wyrzeczeniem, pracą nad sobą. Bo jak będziemy mieli dwie ojczyzny, to znaczy, że będziemy mieli żadną ojczyznę. I to jest coś, co może być początkiem naszej tragedii.
Oby nigdy do niej nie doszło. Asystę wojskową podczas uroczystości z okazji osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej zapewnili żołnierze Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki w Zegrzu.